Jesteśmy praktycznie jedyną jednostką w powiecie nyskim i nie tylko, która w pełnym zakresie opiekuje się pacjentami, bo mamy i hospicjum stacjonarne, hospicjum domowe i poradnię opieki paliatywnej. W związku z tym te potrzeby są po prostu ogromne. Żeby nakreślić, jakie to są w tej chwili potrzeby, to trzeba wyjaśnić, że nawet w okresie przed pandemią stosujemy wszystkie te właśnie środki ochrony, a pandemia tylko zwielokrotniła zapotrzebowanie na to. No i oczywiście okazuje się, że taka pomoc jak właśnie Urzędu Marszałkowskiego no w sposób znakomity wspiera nasze działanie i co tu dużo mówić, w pewnym sensie też wspiera nasze no, uszczuplone środki, które siłą rzeczy musiały być przekazane na te właśnie zakupy. Tego typu pomoc w sposób kapitalny wspiera nasze działanie, bo niewydane <laughs> pieniądze na tego typu właśnie środki można przeznaczyć na inne, jak leki, jak inne potrzebne do naszej opieki materiały, choćby pampersy, choćby właśnie wszystkie koszty związane z takim codziennym, bieżącym utrzymaniem hospicjum. 2020 rok, bo w zasadzie to jest taki rok niezwykłej próby dla nas, nie tylko finansowy, ale też organizacyjny. I tutaj można powiedzieć, ta pandemia no, pokazała, jak w tej chwili na terenie Nysy, na terenie naszego hospicjum potrzebne są nowe rozwiązania, a tym nowym rozwiązaniem jest jedynie budowa nowej siedziby hospicjum. Po prostu w tych warunkach lokalowych, w których jesteśmy, praktycznie nie możemy się już rozwijać. A pandemia pokazała, że ta zaczęta dekada, 23. dekada XXI wieku, to już nie jest fanaberia, żeby był pokój dwuosobowy, żeby był w pokoju ciąg sanitarny, a przede wszystkim jeszcze jedna rzecz jest, my funkcjonujemy oczywiście na podstawie kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Jesteśmy rozliczani z osobodni. I w momencie, kiedy w czasie pandemii musieliśmy rozrzedzić, że tak powiem, salę, a salę mamy dwu-, trzy-, czteroosobowe, w tym momencie okazało się, że w ubiegłym roku przyjęliśmy no, blisko połowę mniej pacjentów. I tutaj właśnie stąd ten już pomysł, który się kluje od jakiegoś czasu, ale teraz jest to po prostu no, nieodzowne i podejmujemy już ten trud, żeby w tym kierunku działać. Przede wszystkim dzisiaj w sposób Niezwykle potrzebne są środki ochrony indywidualnej. I nie tylko maseczki, ale też fartuchy, nie tylko te fartuchy zwykłe, flizelinowe, ale też barierowe, kombinezony. Po prostu cały czas działamy w warunkach pandemii. Nigdy nie wiemy, czy któryś z pacjentów, który jest do nas kierowany, nie jest jakimś zagrożeniem. Oczywiście wykonujemy testy naszym pacjentom, ale to zawsze test jest, można powiedzieć, wyjaśnia nam sytuację w dniu, kiedy próbka została pobrana, a co się działo przez następne dni, zawsze jest to wielka niewiadoma. Więc przede wszystkim środki ochrony indywidualnej. Przede wszystkim, ponieważ koszty tych właśnie w tej chwili co prawda się unormowały, to nie jest okres marca czy kwietnia, kiedy te ceny szybowały tak, a zdobycie jakiejkolwiek maseczki no, graniczyło z cudem. Tym niemniej jednak te środki no, lwią część naszego budżetu po prostu pochłaniają. Z takich właśnie rzeczy, które są niezbędne do bieżącej naszej działalności, oprócz tych właśnie środków ochrony indywidualnej, to są również rosnące koszty leków. Tu wiem, że no, trudno byłoby oczekiwać, żeby Urząd Marszałkowski kupił nam leki. Ale to są, powiedzmy, w tym momencie, kiedy Urząd Marszałkowski nie tylko i gmina Nysa, i starostwo Nysa wspiera nas, no to te niewydane pieniądze możemy przeznaczyć właśnie na te inne potrzebne nam środki, leki. My przez cały rok korzystamy z środków ochrony indywidualnej, ale też właśnie tych środków, które są niezbędne do prawidłowej opieki nad naszymi pacjentami. My tutaj muszę również przypomnieć, że jesteśmy zobowiązani do zaopatrzenia pacjenta we wszystko, co jest mu niezbędne. Od, można powiedzieć, takich warunków hotelowych, czyli lokalowe, po wyżywienie, leki, tak samo właśnie pampersy czy inne środki, które są, opatrunki, które są, my za wszystko płacimy 100%, więc to są koszty dość poważne i taka pomoc, jak właśnie tutaj, która pozwala nam zaoszczędzić gdzieś pieniędzy i przesunąć je na inne wydatki, jest po prostu nie do przecenienia.